Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Kamil Nieradka, kłaniam się nisko, a dziś Państwa i moim gościem jest szef Solidarności na Pomorzu Zachodnim Mieczysław Jurek. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Czym są emerytury stażowe, których wprowadzenia domaga się Solidarność?
Emerytury stażowe są jednym z postulatów, które przedłożyliśmy kandydatowi na prezydenta panu Andrzejowi Dudzie i on podjął się realizacji tego postulatu. I uważamy, że już najwyższy czas, że skoro pierwszy człon tej naszej umowy już wszedł w życie, a więc obniżono wiek emerytalny, podwyższony, tak, no ale jest drugi człon tego postulatu emerytury, jeżeli chodzi o staż pracy.
No ale to już w poprzedniej kadencji sejmowej. I na czym ten postulat polega, gdyby mógł pan tak w żołnierskim skrócie?
Polega na tym, że mężczyzna, który przepracował 40 lat, ma prawo do wyboru, idzie na emeryturę, czy dalej pracuje. I kobieta, która, tak, bez względu na wiek, i kobieta, która przepracowała 35 lat, ma taki wybór, że dalej pracuje lub idzie na emeryturę, spełniając warunek 35 lat przepracowania czasu pracy.
Bez względu na wiek, rozumiem, tak? I te prawo wyboru według pana jest istotne, bo?
Istotne, dlatego że po pierwsze jest takie zjawisko jak praca na stanowiskach szczególnych, o szczególnym charakterze i na stanowiskach, które wymagają pierwszej kategorii zdrowia. Na przykład maszynista kolejowy, na przykład lotnik, na przykład można tu mnożyć te przykłady. I wiemy, że człowiek się starzeje, a więc te zmysły typu wzrok, słuch jakby słabną. I wówczas, kiedy te osoby przechodzą kolejne badania okresowe, one ich nie przechodzą ze względu na to, że tracą słuch, tracą wzrok, no i później daje się ich do tak zwanych prac zastępczych, ale na określony czas. Po tym czasie ci ludzie no, nie mają oferty pracy i wówczas co? Po 40 przepracowanych latach czy 35 mają iść pod most, czy puszki zbierać? No trzeba tym ludziom dać prawo wyboru. Tak uważamy i uważamy, że po tylu latach pracy mogą spokojnie przejść na emeryturę.
Na jakim etapie jest wasza inicjatywa?
Na etapie, że dzisiaj Piotr Duda idzie do pani marszałek Sejmu i tam rejestruje komitet ten obywatelskiej inicjatywy inicjatywy i wówczas po zarejestrowaniu go u pani marszałek, wówczas przystępujemy do zbierania podpisów, których do końca września tego roku mamy zebrać minimum 100 tysięcy.
Dlaczego nie czekacie na prezydenta?
No dlatego, że sytuacja się przeciąga, nie wiemy, na jakim etapie inicjatywa prezydenta jest. Od 2-3 lat jakby ponaglamy pana prezydenta, żeby to przyspieszyć, przyspieszyć, przyspieszyć. Przecież następuje reforma górnictwa, następuje reforma energetyki i
No właśnie, w Dolnej Odrze na przykład jest modernizacja zakładu. Zakład ma być bardziej ekologiczny, to znaczy mają być bloki napędzane gazem. No, jak się możemy domyślać, w związku z tym szykują się tam jakaś restrukturyzacja kadrowa, krótko mówiąc zwolnienia.
ja myślę, że tak. Jesteśmy krótko po rozmowach w PGE, tych, o których pan mówi. Tam zarząd PGE mówi, że absolutnie nie przyjmuje czegoś takiego, że będą zwolnienia z pracy w Dolnej Odrze. Tam jest raczej kwestia przekwalifikowań pewnej grupy osób, żeby mogły pracować w nowym zakładzie, jakim, tak jak pan mówi, będą turbiny gazowe i one wymagają jakby innych uprawnień.
A trzymacie rękę na pulsie, tak jak rozumiem.
Tak, tak. W ten piątek ma nastąpić spotkanie strony społecznej z PGE i tam apelowałem, żeby zawrzeć takie szczegółowe porozumienie, jak ten etap jakby restrukturyzacji w Dolnej Odrze ma przebiegać. Myślę, że obie strony są zainteresowane tym, żeby dojść do porozumienia i żeby nie doszło, broń Boże, do konfliktu.
Wróćmy do emerytur stażowych. Pan mówi dzisiaj komitet w sprawie inicjatywy ustawodawczej, 100 tysięcy podpisów w ciągu 90 dni. No i później projekt trafi do Sejmu. Poparcie w Sejmie, jak pan myśli, jest dla pomysłu Solidarności?
Ja myślę, że jakby było większościowe poparcie, to z tym by nie było kłopotów, bo jakby posłowie koalicji rządzącej stanowią większość i wystarczy, tak jak przepisy mówią, 15 posłów, inicjatywa i sprawa posuwa się do przodu. My zdajemy sobie sprawę, że są...
No ale może partii rządzącej, obozowi rządzącemu zależy na tym, aby była to inicjatywa społeczna i żeby zyskała poparcie społeczne tym samym.
No, Panie redaktorze, no różnie to bywa. My mamy robić swoje, bo takie jest oczekiwanie ludzi pracy, takie jest oczekiwanie członków związku i takie jest ogromne parcie w zakładach pracy, żeby tą inicjatywę zrealizować. I my niezależnie nie będziemy się oglądać na partię, na prezydenta czy na kogokolwiek, tylko robimy swoje jako związek zawodowy. Wówczas, kiedy nie dojdzie do pozytywnej jakby do pozytywnego załatwienia tej sprawy, będziemy to wymuszać innymi metodami, między innymi wyjazdem czy do Warszawy, czy znajdzie się sposób na to, żeby skutecznie ta inicjatywa została załatwiona.
Skoro Prawo i Sprawiedliwość zdecydowało się, jak już pan wcześniej powiedział, na pierwszy krok, czyli na obniżenie wieku emerytalnego, to można domyślać się, że też zdecyduje się na ten postulat emerytur stażowych. A może to jest z drugiej strony dobry sprawdzian dla Platformy Obywatelskiej, która i PSL-u, którzy wiek emerytalny podwyższyli, teraz mają okazję zagłosować za waszym pomysłem i tym samym trochę zrekompensować tamtą decyzję.
Panie redaktorze, ja nie należę do ludzi naiwnych i po prostu nie wierzę.
No widzi pan, a ja z kolei się w ogóle na ludziach nie znam.
<clears throat> Nie wierzę, wie pan, ani Platformie, ani PSL-owi, że kiedykolwiek odzyska ludzkie oblicze i będzie za ludźmi. To znaczy oni, to są teoretycy jakby polityczni, którzy w zależności od sytuacji jakoś się tam zachowują. Ale ich postępowanie nigdy nie można było przepisać, że ma twarz ludzką, że chce dobrze dla ludzi, że chce dobrze szczególnie dla ludzi pracy. Taki test przechodziliśmy tutaj w Szczecinie na przykładzie stoczni. Wiele, wiele lat, rozmowy, obietnice, już, już mamy, już, już jesteśmy za, już jesteśmy na dobrej drodze, po czym klapa, katar i po prostu
Katar, nie chodzi tutaj o infekcję dróg oddechowych i nos, tylko chodzi o katarskiego inwestora, który miał odbudować stocznię.
chodzi o inwestora do stoczni, którym mamiono nas przez wiele lat, wiele miesięcy i na końcu się okazało, że SLD doprowadziło do pierwszej upadłości przemysłu stoczniowego, a Platforma w drugim etapie ten przemysł dobiła. Przemysł, który się do dzisiaj nie może podnieść, dlatego że tak mocno został zdegradowany i zniszczony. I teraz trzeba wiele, myślę, że trzeba pokolenia, żeby to odrestaurować, a nie kilka lat, że to nie jest, to nie są takie błahe rzeczy i łatwe rzeczy. To taki przemysł buduje się latami, pokolenia na to pracują.
Pana zdaniem podwyższenie wieku emerytalnego po ewentualnym dojściu do władzy Platformy Obywatelskiej i PSL-u jest wciąż możliwe?
To jest pierwsza rzecz, jaką oni zrobią.
A skąd ma pan takie przekonanie?
Z doświadczeń wynika, że już teraz się mówi o tym, co zrobią, jak dojdą do władzy. Przecież nie bądźmy naiwni, że wszystkie rzeczy proludzkie, propracownicze, prorozwojowe, przeciwko ubóstwu i tak dalej, i tak dalej. To jest grupa osób, która jest uprzywilejowana. Ona sądzi, że ona ma mądrość, ona ma wyłączność na rację i na wszystkie rzeczy. Ja nie mam co do tego wątpliwości, dlatego była nieudana, co prawda, ale była próba jakby zabezpieczenia wieku emerytalnego, wpisując do konstytucji.
Poprzez zmianę konstytucji.
Wówczas mogliby kombinować, grzebać, ale prawdopodobnie nie doszłoby do takiej większości, która pozwoliłaby na kolejne podwyższanie jakby wieku emerytalnego. Oni nie mają pojęcia, jak jest na dole, jak jest w zakładzie pracy, w jakich warunkach się pracuje, w jakiej atmosferze i tak dalej, i tak dalej. Trzeba zejść na dół, do ludzi, zobaczyć i wtedy to oceniać, bo polityka to jest moim zdaniem służba dla ludzi. Nie sztuka dla sztuki, nie dla kariery, tylko służba dla normalnego człowieka.
A zakaz handlu w niedzielę, czyli postulat też, który został zrealizowany przez Prawo i Sprawiedliwość, co prawda nie w pełni postulat Solidarności, który został zrealizowany przez Prawo i Sprawiedliwość, pana zdaniem jest już akceptowalny społecznie i nie do ruszenia? Czy pan ma takie same zdanie jak w sprawie emerytur?
Ja myślę, że tak, bo przypomnę, ten postulat Solidarności nie został wprowadzony w całości, bo my mówiliśmy o wszystkich niedzielach.
Bodajże z tego, co wyliczyłem przed naszą rozmową, 7 niedziel w ciągu roku jest handlowych.
Mówiliśmy, panie redaktorze, o wszystkich niedzielach. Wszyscy mówili, że się świat zawali, że gospodarka będzie w ruinie i tak dalej, i tak dalej.
No widzi pan, żyjemy, dyskutujemy.
No nic takiego,
Radio gra cały czas.
panie redaktorze, nic takiego się nie stało. Teraz trwają kolejne próby jakby robienia z marketu poczekalni kolejowej, czy kasy kolejowej, mówiąc precyzyjniej, czy placówki pocztowej i tak dalej, i tak dalej.
Placówki pocztowe są tworzone w hipermarketach, żeby ominąć ten zakaz.
Ludzie po prostu kombinują jak mogą, tak? A naszym zdaniem jest to błąd i my powinniśmy zadbać o to, żeby uszczelnić tą ustawę w taki sposób, żeby nie było miejsca do kombinowania.
No ale z kolei są też związki pracodawców, które no, tak jak w demokracji chcą, żeby te niedziele były handlowe.
No, panie redaktorze, racje gdzieś leżą pośrodku, tak? Trzeba dyskutować, trzeba zawierać porozumienia. My realizujemy postulaty członków związku i pracowników tego sektora, tak? Udało nam się to przeprowadzić, przeprowadziliśmy to i nic takiego się nie stało, oprócz tego, że poprawiły się warunki pracy i płacy dla pracowników tam pracujących. Bo ja przypomnę jeszcze niedawno, jak mówiliśmy o tym, że pracownicy zarabiają grosze, że siedzą na tych kasach w pieluchach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O tym rozmawialiśmy. Tam powstały związki.
Przez wiele, wiele lat.
Tak, tam powstały związki zawodowe, które mają określone oczekiwania i postulaty, a my jesteśmy od tego, żeby te postulaty doprowadzić do realizacji. Udało się i chwała pracownikom, chwała związkowcom, że dzisiaj mamy takie prawo, co prawda no trochę ułomne i dziurawe, ale będziemy dbać o to, żeby je uszczelnić.
Minimalne wynagrodzenie od przyszłego roku ma wynosić 3000 zł. To jest jedna z zapowiedzi partii rządzącej z ubiegłej kampanii wyborczej. To podniesienie, kolejne podniesienie minimalnego wynagrodzenia o 200 zł.
No ja myślę, że to jest krok w dobrym kierunku, bo trzeba powiedzieć, zidentyfikować, jaka dzisiaj jest sytuacja. Sytuacja jest dzisiaj taka, że niestety inflacja jest dość wysoka i tak.
4% to moim zdaniem, pan mówi, że to jest wysoka, moim zdaniem to jest 4 zł, licząc na 100 zł, bo tak najczęściej przelicza się inflację. To jest moim zdaniem przy wzroście wynagrodzeń, który następuje, normalna kolej rzeczy.
Dla mnie, panie redaktorze, pan ma swoje zdanie, ja mam swoje zdanie, tak?
I dlatego jesteśmy tutaj w studiu i dyskutujemy.
No i dlatego ja uważam, że w porównaniu do przeszłości jest to dość wysoka inflacja i pierwszym postulatem związkowców i Solidarności jest zawsze dążenie do tego, żeby siła nabywcza pieniądza czy wypłaty nie była niższa. I pierwszym postulatem Solidarności zawsze jest, żeby wyrównać poziom wynagrodzenia do inflacji. Jeżeli regulacje płac idą w kierunku powyżej inflacji, to jest super, ale minimum, jakiego oczekujemy, to żeby wyrównać poziom inflacji. I wszędzie w swoich negocjacjach zaczynamy od tej zasady, od tego pułapu. Wyliczamy, ile lat nie było regulacji płac, przeliczamy przez inflację.
No ale tutaj mamy kolejny rok z roku na rok 200 zł, bodajże od 2400, tak?
Tak, tutaj trzeba, panie redaktorze, Prawo i Sprawiedliwość pochwalić, bo ono, nie czekając na to, jaka jest sytuacja, ogłasza kolejne podwyższenie najniższej płacy.
Wychodziliśmy.
To jest zawsze żywotny postulat każdego, myślę, związku zawodowego, ale znalazła się taka partia, która nie czekając na postulat, reguluje najniższą płacę. Tylko pochwalić.
3000 zł ma być w przyszłym roku. Pana zdaniem powinno to być jakoś cyklicznie w kolejnych latach, czy w jakiś sposób powinno to być inaczej uregulowane?
Myśmy zaproponowali dawno temu regulację, żeby średnia płaca czy najniższa płaca była procentowo związana ze średnią płacą. Żeby najniższa płaca stanowiła 50% płacy średniej. Jeżeli będzie taki wskaźnik uwzględniony, to Solidarność będzie zadowolona.
Mieczysław Jurek, szef Solidarności na Pomorzu Zachodnim, był dziś gościem rozmowy pod krawatem. Dziękuję bardzo za rozmowę, kłaniam się nisko. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
Stacja numer 1 w mieście.
Radio Szczecin.